Porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I robimy taki uśmiech brodą na klatce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. I krążenia barku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Dla tych, co są pierwszy raz na moim kanale, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem 64-letnim fizjoterapeutą i prowadzę promocję zdrowego stylu życia poprzez różne formy ruchu. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. To spróbujemy tak jak ostatnio krążenia barków i krążenia głowy, czyli barki krążą i głowa kręci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I głowa w drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Napiszcie w komentarzu, komu się udało to krążenia głowa, barków i głowy zrobić. Dobrze. <clears throat> Krążenia nadgarstków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Wkręcanie żarówek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. Rozluźniam ręce. <clears throat> Teraz taki prosty ruch. Siądę inaczej. W ten sposób. O, jedna ręka pod brodę, druga na głowę, tak? I z powrotem zmiana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie, super. Ręce trzymamy na kolanach i zginanie przedramion. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ręce zostają w tej pozycji, unoszenie łokci do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz przodem do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Ręce kładziemy na kolana i naprzemiennie jedna nad drugą. I raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Ręce na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Ręce na bok. Jedna za plecy, druga na kolano. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Ręce do boku i kołysanie tułowia lewo, prawo. <clears throat> I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Przesuwamy się dalej, nogi lekko wyprostowane, opieramy się plecami o ścianę albo podpieramy się rękoma i skręty stóp lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Teraz w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Krążenia stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Zginamy nogę w kolanie, chwytamy się za palce i rozciągamy palce, rozciapierzamy. Robimy coś takiego, tak, także na zewnątrz palce. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I druga strona to samo. Raz, dwa, trzy, <clears throat> cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Super.
Teraz zaciskamy stopę i drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz duży paluch do góry, pozostałe na bok i odwrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie, super. I <clears throat> ręce jak do modlitwy. Lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Chwytamy się pod kolano, kolano ciągniemy do góry i wraca noga do podstawowej pozycji, tak? Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze raz może to ćwiczenie wyjaśnię. Do tej pory wykonywaliśmy to ćwiczenie w ten sposób, że kolano ciągnęliśmy do góry, ale dużo osób ma problemy z kolanami czy z biodrami, więc to samo kolano ciągniemy do góry, ale nie w ten sposób, a pomagamy sobie jeszcze rękoma albo paskiem. Czyli tutaj ciągniemy. Jedna noga zrobiona, teraz druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. Teraz delikatny skłon do obu nóg i delikatny balans. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz dużo osób ma problemy z biodrami, w związku z tym zrobimy sobie taki delikatny ruch. Jeżeli ktoś chce, to może tyle zrobić, tak? Ale tu dla całego ćwiczenia zrobimy taki ruch. I teraz leciutko się skręcimy w lewo i spróbujemy to kolano tak delikatnie rozciągać na zewnątrz za pomocą łokcia. Tylko delikatne ruchy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeżeli damy radę, chwytamy się za palce i ciągniemy tu do palca. Ta ręka niech będzie tak jak była. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I Druga strona to samo, czyli tutaj łokieć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I tutaj i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Stopa do stopy i motylki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. I 6 głębokich wdechów, wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia, dziękuję za komentarze, dziękuję za łapki w górę. Kto nie dał jeszcze łapki w górę, to zapraszam łapki w górę i zapraszam do subskrypcji. I ja kończę, bo już czekają tutaj na mnie pacjenci, muszę się szybko zbierać. Także do miłego zobaczenia w następnym filmie.